Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! A to kolejny odcinek ode mnie z kuchni, gdzie będziemy testować produkty z Biedronki. Tak jak było w ostatnim odcinku, przetestowałem żeberka i goloneczkę i już nie miałem siły na nogi z kaczki.
No dlatego przyszedłem Ci pomóc.
Tak jest, teraz mamy już Pawła dzisiaj u mnie, także dzisiaj potestujemy już praktycznie wszystko, spróbujemy. A więc tak, na sam początek spróbujemy sobie strogonowa z indyka.
Tak. Co ciekawe, przeczytaliśmy składy i wyglądają całkiem ciekawie na tych produktach, że nie są nawet najgorsze.
Może będzie widać, jak to będzie smakowało. Za chwilę się dowiemy.
Tak, przekonamy się.
Teraz będzie moja opinia i będzie opinia jeszcze Pawła dodatkowo. Kolejnym produktem to właśnie te pójdą oczekiwane przez Was nogi z kaczki z sosem żurawinowym. Też ma skład całkiem niezły. Coś jeszcze do tego było.
Tak, bo boisz się, że się nie najesz.
Nie, ja się najem. <laughs> Pamiętacie, były też ziemniaki. Były te czerwone tylko testowane, a białych nie próbowałem. Także spróbujemy te normalnie zwykle gotowane ziemniaki oblane. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na pewno je upieczemy. Ale my się tym wszystkim, słuchajcie, nie najemy. Dodatkowo spróbujemy jeszcze dla Was, o nie tą stroną, nie dobrze.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze wziąłeś.
<laughs> Mamy tu jeszcze coś takiego jak pierś z gęsi. Nie wiem, czy będzie widać skład. Wszystko jest z Biedroneczki, z Krainy Mięs, także produkty free.
Tak, człowiek jak patrzy na to, to zwykle się spodziewa jakiegoś słabego składu, a tak poczytaliśmy. Nie tam, że się specjalnie na tym znamy, bo nie, ale wydaje się naprawdę nie najgorzej, tak?
No my...
Mnie te listy nie są długie takie, nie mamy te miliona E, więc brzmi ciekawie.
Słuchajcie, to będzie tylko nasza opinia, my nie jesteśmy jacyś tacy wielcy jak pani Magda G, ale sprawdzimy.
Tak, tak.
Dobra, lecimy ze strogonowem, ja go otwieram, zobaczymy, co tu się kryje. Czas przygotowania to jest tylko jedyne 10 minut, także do garnuszka to zaraz pójdzie.
Tak, no tak, żeby najszybciej będzie to zacząć od tego i od razu będzie trzeba wstawić piekarnik, żeby nagrzać do innych rzeczy, bo wszystko troszeczkę potrwa, zanim się nam przygotuje.
Tak jest.
No, nie wygląda to specjalnie, ale strogonow też nie wygląda zwykle jakoś mocno apetycznie, tak?
No jak płynie. Gramatura to jest 400 gieta.
A wydaje się malutkie.
Malutkie. I za takiego strogonowa zapłacimy jedyne 13 zł. 400 gram, no to tak.
No, znaczy, czy jedyne to może uznamy po tym, jak spróbujemy, czy to faktycznie się nadaje do jedzenia.
Tak jest. Dobra, ja tutaj...
Bo skład składem, a smak smakiem.
Nie no, skład jest bardzo fajny. Także myślę...
No a poza tym, że to jest jednak indyk, tak?
Indyk. No ale co, nie lubisz indyka?
No. Nie lubię indyka, tylko strogonow się robi na wołowinie, prawda? Do garnuszka.
Do garnuszka.
Dobra, ale powiem, że no, wygląda tak, kurde, bardzo mięsnie, tak pozytywnie.
Czyli... Nie, nie jest najgorzej, no nie?
Nie, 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 tak w garnku, bo w tej torebce wyglądało naprawdę słabo, ale już w garnku wygląda całkiem przyzwoicie. To naprawdę zupełnie inaczej wygląda, tak, bo tak to...
Zupełnie inaczej. Ale wiecie co? Jeszcze taka jedna rzecz, że bardzo mało tego jest. Nogi z kaczki potrzebują 30 minut, a to jedyne 10, także ja to otworzę i wrzucę teraz do piekarnika, żeby w międzyczasie to się piekło i...
Tak, bo prawdopodobnie zdążymy zjeść tamto i zapomnieć, zanim to się tak przygotuje.
No tak, no pół godziny to jest czasu.
No, wystarczająco.
Uhuhu. Jest blaszka.
To już jednak zajmuje.
Bardzo fajnie to wygląda.
Tak przygotowane wszystko.
Mamy w środek.
Tak, i mamy jeszcze...
Mamy jeszcze żurawinę.
O, żurawinka bardzo ładnie wyglądająca, takich...
Czyli tu chyba są dwie nóżki po mojemu i jest blaszka. Czyli to wchodzi do tego
Tak.
i to wrzucamy do pieca i potem dorzucimy po 10-15 dokładnie minutach ziemniaki.
No, żebyśmy mieli po prostu pełne danie.
Tak, żeby było pełne danie.
Ja uwielbiam tłuszcz z kaczki w domu. Ogólnie lubię kaczkę, mam nadzieję, że to będzie smaczne. Choć jeszcze nigdy nie jadłem takiej gotowej. Zawsze jednak to albo restauracja, albo z własnej roboty, ale tłuszcz z kaczki powinien być smaczny. No przekonamy się.
Tak jak mówiłem w wcześniejszym odcinku, że jeżeli to będzie smaczne, tak jak się okazało, że golonka była bardzo pyszna, to jest super pomysł, na przykład jak gdzieś wyjedziemy i nie będziemy mieli na przykład czasu, żeby pójść, zrobić jakieś zakupy, przygotować cokolwiek.
Słuchaj, te obiady właśnie do tego są. Tak, to ma być szybkie, gotowe danie.
O to.
No to na tym to polega, tak? No to wiesz, to nigdy ci nie zastąpi obiadu, na który poświęcisz czas i na pewno nie będzie to, mimo wszystko nawet z dobrym składem to nie będzie specjalnie zdrowe, ale może nie być najgorsze, tak?
Może nie być.
No właśnie,
Co prawda ja jeszcze nie jadłem może kaczki z żurawiną. Najlepsza dla mnie kaczka jak była pieczona, jak na przykład moja mama piekła, to przeważnie z pieczonymi jabłkami. Dla mnie...
dokładnie, też uwielbiam.
A jaką wy lubicie kaczkę? Czy w ogóle lubicie? Napiszcie to w komentarzu.
To co? Mamy gotowe dania.
Wszystko zostało wykonane zgodnie z podaniem producenta.
Nie ma tego jakoś wiele, ale tak jakby na jedną osobę to mi się zdaje spokojnie.
No ale wiesz co?
Bo na dwie osoby to jednak...
Bardzo ładnie pachnie. Czuć takie przyprawy.
No dobrze było, żeby było przyprawione, tak.
Uhu, to bum!
Bum. Spróbujemy. Mocno przyprawione.
Pieprzne takie, nie?
No ale powinno być takie przyprawione, bo to
Bardzo fajnie to smakuje. Ja spróbuję tego tu kawałek sosu jeszcze. Pieprzny. Ładny. Tak przypraw.
mięso mi smakuje.
No mięso jest fajnie, fajne mięso.
Jak na...
Bardzo, bardzo delikatne jest, przede wszystkim mokre.
No tak, jak na indyka, tak, bo jednak trzeba wziąć pod uwagę, że no człowiek przyzwyczajony do tego stroganowa z wołowiny, bo tutaj mam indyka, ale...
No co wiesz, stroganowa też z kurczaka robił jeszcze też, nie?
Tak? Nie wiem, ja całe życie jadłem z wołowiny.
Z wołowiny też, no. Ale jak powiem wam, że z indyka, myślałem, że to mięso będzie takie suche. Nie, nie jest suche.
W ogóle.
Jest bardzo wilgotne, bardzo soczyste. Można zobaczyć tutaj.
Ogólnie w misce jest takie wrażenie, że dostajemy same mięso. W ogóle to moim zdaniem ma za mało jakiegoś płynu w sobie troszeczkę.
Ciutkę za mało, może to wiesz, może było bardziej wodą, może jeszcze podać rozrobić. Na przykład.
Ale
Nie powiem, że to jest niesmaczne, ale ciężko mi to nazwać strogonowym, bo tutaj dostajesz takie no mięso, praktycznie same mięso, tak już to po podgrzaniu, tak z przepisem, żeby nie było, no to ten cały płyn został bardziej zredukowany, wchłonięty w mięso i no parę kropelek na dnie miski są, no dosłownie jakieś tam, nawet nie będę miał za bardzo jak pokazać, ale praktycznie nic nie ma.
powiem dla Was, w smaku fajne. Na przykład jakbym gdzieś tam wyjechał gdzieś z miłą chęcią taką paczuszkę, za taką cenę bym sobie wziął i jako taki awaryjny obiad bez żadnego problemu. No i czas, kochani widzowie, wyciągać kaczuchę. Uwaga.
No, wygląda spoko.
Mamy. To, co lubią tygryski najbardziej.
Tłuszczyków dużo bardzo się z niej zrobiło, ale to nic dziwnego. Tak wygląda danie. No tak. I będzie żurawinka jeszcze tylko na górę. Powiem, że ciekawie. Dobra, dobra, spokojnie, dawaj sobie.
U mnie trochę porcja jest większa, bo ja tu jeszcze się dzielę z kimś innym.
Tak.
W międzyczasie, no dołożymy tego.
Ja zacznę nietypowo, zacznę od ziemniaczka po prostu, bo jestem po prostu ciekaw, kurczę, tych ziemniaczków jakoś, nie wiem dlaczego.
Trochę wezmę.
Ziemniaki są mało przyprawione. Takie po prostu neutralne bardzo. Jak ktoś nie lubi więcej, no to będą ok.
Posmarujemy.
Głównego dania. Tak to wygląda.
Czyli
Bardzo soczyście.
troszeczkę przetrzymaliśmy to mięsko, parę minut, niedużo, ale skóra, wiecie co, zrobiła się chrupiąca
Ale niedużo, naprawdę 2 minutki. Dobra.
z żurawinką.
Nie wiem, co myśleć o tej żurawinie.
Mięso jest soczyste, żurawina podbija taki smak ciekawy. Bardzo dobrze to się komponuje.
Wiesz co, ja sobie tego tłuszczu troszeczkę dam.
Nawet widać, zobaczcie, jakie ładne mięso.
Ale nie ma tego... Ten tłuszcz to po prostu tłuszcz, tak? Nie masz w nim tego jakiegoś takiego smaku intensywnego, że on ci tam
No bo to jest tłuszcz samej kaczki, żeby się opiekł na przykład z jabłkiem, z czymś innym, to ten tłuszcz by był w ogóle smaczniejszy.
w czymś, no.
Żurawinka trochę
Podbija.
podbija całe danie.
Ale powiem ci, że no zachwycony nie jestem. Nie wiem, powiedz jak ty. Nie jest to niejadalne.
Znaczy moja opinia jest taka, dla mnie to jest smaczne, bo ja bardzo uwielbiam żurawinę.
Może inaczej. Ja to widzę w ten sposób, że nie różni mi się to specjalnie od kurczaka. Nie czuję tego, wiesz, czegoś więcej takiego, co bym chciał poczuć w kaczce.
No fakt, troszeczkę podchodzi to pod kurczaka, ale delikatnie, delikatnie to jest inne mięso.
Tak, nie, no to jest nadal kaczka, tak, no ja nie twierdzę, że to nie jest kaczka. Ale
No i tego mięsa na tych nogach jest nie tyle, co na kurczaku, nie?
Nie ma czegoś takiego wow.
Za tą cenę, czyli to jest niecałe 30 zł.
Danie. Ile to kosztuje?
Tam ja napisałem wcześniej, ale jeszcze raz dla Was przypomnę, bo to było w poprzednim odcinku podawana cena.
Mhm.
Już tego paragonu nie mam. Ale samo danie ogólnie jest bardzo smaczne dla mnie.
Tak, jest okej.
Oczywiście można to po swojemu jeszcze troszeczkę dopieścić. I to
Nie wiem. Myślę, że to już masz coś gotowego. Nie wiem, jak ty chciałbyś to jeszcze doprawić.
ziemniaki bym sobie po swojemu doprawił.
A ziemniaki tak, ale nie, ja mówię o kaczce, tak?
Jedynie ziemniaki, nie? Nie, bo tutaj jak masz żurawinę, to do żurawiny nic nie dodamy.
No nie. Ja nie powiem, że to jest niesmaczne, bo nie. Tylko po prostu nie ma tego wow.
Fajnie się dla nas skórka przypiekła, to co ja lubię na przykład na nogach. Jak za taką cenę gdzieś na wypad jest spoko.
Tak.
No i teraz mam taki, słuchajcie, dylemat, bo no ty to nie wiesz tam, porównując do golonki, a do kaczki, no chyba na pierwszym miejscu dalej będzie golonka, bo jednak ona była bardzo pyszna. Fakt, że tam się ta skóra trochę nie była taka chrupka, taka jak chciałem, ale samo ogólnie mięso w golonce było super. Tutaj nie ma naprawdę co marudzić. Jest spoko.
Znaczy nie, no to właśnie mówię, kwestia tego, zadanie gotowe, jak nie patrzę na to, że to jest kaczka, na którą ma bardzo duże, w takim wypadku teraz widzę, że dużo większe wymagania niż to, co jemy teraz, to jest okej.
To se pojedliśmy kaczuszkę, ale no powiem szczerze, że dla mnie to naprawdę smakowało. Według jest ok.
Ja uważam, że było okej. Tak, trzeba było troszeczkę może to przyprawić wcześniej, człowiek będzie wiedział, żeby na przyszłość to zrobić inaczej, o ile będzie kiedyś. Tak, tak.
Po swojemu trzeba jeść.
Bo biorąc pod uwagę, że to i tak jest do domu, więc
Mamy przyprawy.
w domu każdy raczej jakieś takie podstawowe przyprawy ma, moim zdaniem ziemniaczki jak dodać, ewentualnie tak żeśmy się tak pozastanawiali akurat poza kamerą, że może te ziemniaczki częściowo wrzucić do tej kaczki, kiedy żeby one tam w tym tłuszczu troszeczkę popiekły się, to pewnie byłoby smaczniejsze.
Tak jest. Teraz ląduje ostatnia już potrawa, czyli pierś z gęsi.
Jaka potężna.
Tutaj mamy, słuchajcie, prawie kilogram, bez 20 gieta załóżmy.
Kilogram.
No to jest trochę, ale to widać już taki mniej więcej będzie, no coś na kanapki, coś tako, czy z jakimś sosem.
No, to już tak. Człowiek przypuszczam, że na początek to póki jeszcze jest ciepłe, to jest takie obiadowe, a potem już możesz prawdopodobnie jako wiesz, jako no.
Jak wędlinę kroić, czy coś takiego.
No tak jak boczek upieczysz też na początku, możesz spokojnie dodać do obiadu. O, mamy też kolejną tackę i woreczek standardowo.
Tak jest. Czyli mamy tacka i mamy,
Tak, znowu to samo, tylko tym razem wielkościowo to od razu widać różnicę. Minęło pół godzinki, będziemy wyjmować ostatnie danie dzisiejsze.
czyli gęś, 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 gęś.
Gęś. Bo nie może za bardzo przechylić. Dobra, starczy, starczy, bo nie przechylaj za bardzo, bo no, przed sekundą wyjęte z piekarnika, więc nie ma co się dziwić.
Tak to wygląda.
Ale pachnie bardzo apetycznie.
Bardzo apetycznie.
I to wygląda w ten sposób.
Czy to będzie najlepsze z tego wszystkiego dzisiaj? Jak myślisz?
Powiem, że wygląda chyba najbardziej apetycznie. No może, nie wiem, czy może ta ciemność tego mięsa jest taka nietypowa, ale ma jakiś taki urok wizualny.
Ja to chyba ogólnie nigdy nie jadłem piersi z gęsi, nie pamiętam, nie kojarzę.
Ja też nie bardzo kojarzę.
Kupiłem to z ciekawości, bo naprawdę miałem chrapkę na to.
Ale pachnie. No to próbujemy. Ma inną strukturę zupełnie niż kaczka czy kurczak.
No inna jest struktura. Według mnie to się trochę ciężko to żuje.
Dokładnie o tym samym pomyślałem. No, na tym to
Jest bardziej gorzka. Czujesz taką goryczkę gorzkości?
może delikatną. Ale nie na tyle, żeby mi to przeszkadzało.
Jakaś tam soczystość w niej jest, ale no niestety smak mnie tutaj nie powala całkowicie.
Spróbuj skórki.
No próbowałem.
No.
Nie.
To w skórce jest chyba ta gorzkość, takie mam wrażenie. Bo tak wziąłem właśnie ze skórką i czuję, że jest takie bardziej, bardziej gorzkie.
Nie, w zapachu to jest fajnie, bardzo ładnie to pachnie. Ale w smaku dziwne takie.
Można po prostu gęś, tak.
Nie jest suche, goryczka takiej gorzkości takiej.
Nie powiem, żeby mi to nie smakowało.
Nie, no bo mi tu czegoś brakuje. Jeszcze raz.
No ja bym to zjadł. Tak bez żadnego problemu. Nie powala mnie, ale nie mam w tym niczego takiego, co powiedział, nie, no nie, tego więcej bym nie zjadł. Jest okej.
Mi się wydaje, że tu brakuje dużo przyprawienia jakimiś przyprawami.
Naprawdę?
Nie ma.
Moim zdaniem to jest bardzo mocno przyprawione.
Ale czegoś mi brakuje w nim.
Po prostu nie jest przyzwyczajony do gęsi.
To może dlatego, że pierwszy raz jem.
Ja powiem ci, że ten tłuszczyk jest potrzebny.
Jest. Tłuszczyk jest potrzebny.
Tak, jak się go doda, tak to...
Byłaby za sucha.
Mhm. Może nie jest to jakieś idealne danie. Daleko mu do tego.
Słuchaj, nie wiem jak by smakowała pierś z gęsi
Ja też nie mam pojęcia, ale wiesz, ale patrzę.
samego, a jeżeli chodzi o to, co kupiłem, to co teraz testujemy, no to powiem, że to mnie rozczarowało, bo nie jestem tym zachwycony, to nie jest dla mnie coś, co ja bym mógł to jeść.
Nie?
Nie, jest opinia tylko.
Ja bez żadnego problemu.
To jest tylko moja opinia. Nie, po prostu nie podchodzi mi to.
Może w ogóle gęsi nie lubisz.
Nie wiem, bo nigdy nie próbowałem. To jest pierwszy raz, kiedy próbuję gęś, ale mi ona naprawdę nie smakuje.
Ona ma taki posmak takiego gorzkości. Teraz to zauważam.
Jest, no. Jest taka gorzkość, taka...
Ale z drugiej strony czuję, że jem coś takiego bardziej sytego niż kurczak, czy indyk, takie
Jest bardziej cięższa jest, jest cięższa przede wszystkim.
cięższe, tak, to się czuje.
Ale tak, jeżeli chodzi o samą, bez niczego, zdecydowanie mówię na nie. Nie wiem, jak to by smakowało, nie wiem, z jakimiś ziemniaczkami, z jakąś surówką. Na pewno byłoby dużo lepiej. No ale niestety testujemy taką, jaką mamy. W oberżynie zatrzymaliśmy kilka ziemniaczków jeszcze do tego.
Znaczy, widzisz, a ja bym na przykład to bez problemu, tylko ja już od razu sobie wyobrażam to oczywiście, że dodać do tego ziemniaczki i jakąś surówkę. No ja myślę, ja osobiście nie zdziwię się, jeżeli to sobie kupię.
Może. Weź.
Bo mi to nawet podchodzi, nie mówię, że to jest jakieś tam rewelacyjne, ale jeżeli to nie, bo nie wiem, w jakiej to było cenie, ale jeżeli to nie jest jakoś specjalnie drogie,
Właśnie, słuchajcie, nie mówiłem właśnie o cenie tej gęsi, bo...
bo to jest dosyć istotne właśnie, w jakiej to jest cenie, bo jeżeli to nie jest specjalnie drogie, to ja byłbym w stanie to kupić, zrobić sobie w domu jako szybki obiad.
Dobra, słuchajcie, tutaj był niecały kilogram 20...
Tylko weźcie pod uwagę, że bardzo dużo tego sosu, tłuszczu, jak to tam zwał, tak zwał, co to jest.
To jest 20 gramów.
Mhm.
Za tą pierś zapłaciłem 58 zł.
Sporo.
58 zł za to. Ale to może jakiś taki inny rarytas jest, no.
To nie wiem. Znaczy nie, to powiem tak. Żeby to było tańsze. To tak. Za
30.
40 zł za kilogram to spokojnie bym to kupił. Uznam, to jednak jest kilogram, no tylko mówię, tego tłuszczu jest bardzo dużo.
Ale słuchaj, taniej kupić surową, nie? Samemu zrobić, bo jednak trzeba tutaj jakiś tam czas odgotowana.
Oczywiście, tak, ale ja też nie wiem. Ja też nie wiem, jak to jest z tymi gęsiami, bo też raczej tego nie próbuję. Ja na pewno kiedyś jadłem, ale już nie bardzo pamiętam.
Ja nie pamiętam, dlatego mówię, że nie.
Nie, ja wiem, że ja jadłem, tylko po prostu było tak dawno, że zwyczajnie nie pamiętam, bo jestem tylko pewien, że jadłem gęś wcześniej, tylko było za dawno.
Kaczkę jak najbardziej.
Mi osobiście smakuje. To normalnie, rzecz gustu, tak?
No oczywiście.
Tak, po prostu nie za te pieniądze, tak moim zdaniem to nie jest może ta kwota, którą bym był skłonny bardziej wydać za to, ale jakby
Ale raz na jakiś czas, może tak, raz na jakiś czas.
powiem tak, to jest spory kawałek jednak mięsa. Jeżeli masz tam na 3-4 osoby, na 4 osoby, nie wiem, to starczyłoby?
No jest.
Może...
No po plastrach to by na pewno wystarczyło.
Tak, do takiego ziemniaczka wtedy już nie wydaje się jakoś tak strasznie.
Na 4 osoby to jest tanio.
Dorzucasz jakiegoś tego...
Nawet nie, słuchajcie, nawet na 2 osoby to jest tanio.
No nawet na dwie osoby to już nawet nie ma żadnej drogi, ale przecież tego nie zjesz sam.
No nie, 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 nie.
No nie, to jest za duży kawałek, więc na dwie osoby zrobić obiad, dodajesz do tego ziemniaki, surówkę.
Nie. Dokładnie.
Mi? Okej. Dla mnie to jest takie wyjście, które bym mógł zaakceptować.
Ja jestem na nie. Jak chcecie więcej takich odcinków, jeszcze trochę mają takich dziwnych różnych potraw, które warto byłoby spróbować, zostawcie to w komentarzu, a zrobimy jeszcze taki odcinek, bo jest coś tam fajnego, co ja naprawdę bym nie wziął nawet do ust, nie wiem jak on, ale warto by byłoby to spróbować, o tak to powiem.
Jest jeszcze co wybrać. No ja próbowałem różnych dziwnych dań. Zgniłego śledzia jadłem, więc...
Z tym zaczekamy na inny odcinek.
Tak.
Dziękujemy ślicznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co, widzimy się w następnym odcinku już pewnie gdzieś z innej lokalizacji.
Tak już bardziej z jakiejś trasy, tak. Już nie z kuchni.
No, z kuchni raz na jakiś czas będziemy coś tam
Tak, tak. Nie zawsze jest czas, żeby gdzieś od razu wyjeżdżać.
kombinować. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć!